Witajcie. Dzisiaj w naszej kuchni będzie królować kaszanka. Przygotujemy z niej wspaniałe krokiety z sosem z wielkopolskiego sera smażonego i konfiturą żurawiny. Kaszanka jest bardzo charakterystyczną potrawą z Polski, uznana za jedną z najbardziej charakterystycznych potraw na świecie, dlatego warto z niej korzystać. Ma dużo właśnie składników odżywczych i warto ją wykorzystywać w kuchni nie tylko na grillu, ale właśnie w formie takiego dania, które można sobie podać na imprezę. Drugi składnik, cebulka szalotka. Jak nie macie szalotki, możecie użyć cebuli zwykłej, ale szalotka jest nieco delikatniejsza. Patelnia jest nagrzana. Wrzucamy odrobinę tłuszczu, będzie tłuszcz wieprzowy smalec. Kolejny składnik, surowy boczek wędzony. Pokroimy sobie go w kostkę. Dorzucamy sobie, słuchajcie, na patelnię. Cebulka nam się pięknie zeszkliła. Dorzucamy sobie naszą kaszankę.
Wieprzowina jest o tyle wdzięcznym surowcem, że można z niej pozyskiwać wiele rodzajów wyrobów mięsnych, w tym na przykład kaszanka. A trzeba wiedzieć o tym, że ona oprócz tego, że zawiera podroby, które są bogatym źródłem żelaza dwuwartościowego, a to żelazo charakteryzuje się najlepszą przyswajalnością przez nasz organizm. Ponadto jest to również bogate źródło białka. No i kaszanka to jest również dodatek kaszy, to jest również dodatek krwi, więc ta wzbogacenie żelaza jest podwójne.
Kolejną rzeczą, którą wrzucimy sobie do kaszanki, będzie gruszka. Gruszka sprawi, że danie będzie jeszcze bardziej soczyste, będzie miało więcej aromatu. I ostatnim składnikiem będą powidła śliwkowe. Naszą masę odkładamy do wystygnięcia. Zabieramy się za przygotowanie sosu. Kolejnym naszym produktem, który też właśnie wykorzystujemy w kuchni wielkopolskiej, produktem takim zero waste'owym jest właśnie smażony ser. Smażony ser, który robiliśmy z twarogu, który został dnia poprzedniego, słuchajcie. Wystarczy podgrzać twaróg, wyjdzie nam coś takiego wspaniałego. Przygotujemy z niego właśnie taki sosik, który nam się pięknie połączy. Musimy dodać odrobinę słodkiej śmietany. Serek jest kremowy, pięknie nam tutaj się rozpuści i stworzy coś, co nam pięknie otuli nasze krokiety. Dajemy odrobinę tymianku świeżego, słuchajcie.
Zobaczcie, pięknie nam się tutaj zaciąga. Już prawie gotowy. Bardzo to jest dobry sos, możemy go wykorzystać, słuchajcie, do makaronu, możemy go wykorzystać do kopytek, możemy go wykorzystać do wielu rzeczy, które nam się kojarzą z kuchnią doprawioną miłością. Kaszanka nam pięknie przestygła. Przekładamy ją do miski, słuchajcie. Zobaczcie, jaka jest plastyczna. Będzie można wspaniale uformować krokiety. Produkt, który jest pełen zdrowej kaszy, kaszy, którą używano w naszej kuchni na co dzień. Podrobów, które też są pełne witamin. Na początku odkładamy, panierujemy ją, obtaczamy sobie delikatnie w bułce tartej. Nie za duże, słuchajcie. Mają wyglądać jak małe pączusie. Smażymy. Olej mamy gorący. Wrzucamy do oleju, uważając, żeby się nie oparzyć. Smażymy tak długo, aż będą złote. Delikatnie obracając, nie potrzebują długo czasu. Wszystkie składniki mamy gotowe. Składamy danie, słuchajcie. Zaczynamy od sosu. Zobaczcie, pięknie się nam zgęstniał. Nakładamy na środek talerza. Następnie żurawinka. Słuchajcie, nasze piękne pączusie. Oliwa ziołowa też nam pięknie tutaj podkreśli smak. Troszeczkę kolorów. Zawsze tutaj mamy konfiturę z dyni. Dorzucamy jeszcze odrobinę sobie, słuchajcie, ziółek. Zobaczcie, krokieciki z kaszanki, sos z wędzonego sera wielkopolskiego, odrobina konfitury, 15 minut pracy, jakie wspaniałe danie. Smacznego życzę i do zobaczenia.
Zobaczcie, co fajnego można wyczarować z kaszanki. Kaszanka panierowana. Super, super pomysł.
Nietypowa forma.
Rewelacja. Do tego, że optycznie też dobrze smakuje. To są tak zwane wariacje na temat kaszanki. Można robić w różnej postaci, klasycznej, tradycyjnej, ale również właśnie w tej formie.
Tak jest, kiedyś w ogóle kaszanka była tylko właściwie podawana smażona z cebulką i dodatek jako był musztarda i to w sumie było wszystko, a teraz nasi
Ci nasi kucharze potrafią wiele rzeczy wyczarować.